Świeży import z Ameryki. Volvo XC90, rocznik modelowy 2016, wersja wyposażenia Inscription. Samochód w zasadzie w takim stanie trafił do mnie prosto z lawety. Był trochę rozebrany na aukcji, był zdjęty przedni prawy błotnik, zdjęte poszycie zderzaka i rozebrane przednie prawe drzwi. Rozebrane w sensie zdjęta klamka, zdjęte lusterko, zdjęte listwy chromowane i zdjęta tapicerka, która w tym momencie na aucie już jest. No samochód, jeżeli ktoś jest w stanie zaakceptować to, że będzie miał lakierowane 2 czy 3 elementy, ale nie będzie to na pewno samochód, który można określić mianem samochodu powypadkowego, bo to będzie samochód naprawiany po kosmetycznej szkodzie. To wydaje mi się, że jest to fajna propozycja, jeżeli chodzi o auto z Ameryki. Tak jak wspomniałem, jest to wersja Inscription. Środek wygląda tak. Fotele Inscription, deska rozdzielcza obszyta skórą, boczki w skórze i w drewnie. Fajnie to wygląda. Jest to wersja siedmioosobowa, tak więc tu mamy dodatkowe 3 miejsca. No i z tyłu awaryjne 2 miejsca. Auta nie czyściliśmy w środku, tak delikatnie tylko, żeby zdjąć kurz, ale wiadomo, detailing będzie trzeba zrobić. Co jest na pewno na plus tego auta, no to <laughs> niewielka szkoda. Natomiast zobaczcie, nie wiem, czy mi się uda złapać, bo słońce niestety zachodzi. Na filmie pewnie widzicie, że to jest kolor czarny. Niestety mamy pecha, bo właśnie jest zachód słońca, ale jest to lakier, który się nazywa Ember Black. Jest to tak naprawdę kolor bardzo ciemny brązowy. Przy marnym oświetleniu wygląda jak czarny. Przy silnym słońcu wygląda jak gorzka czekolada, tylko taka naprawdę okraszona dużą ilością brokatu. Ten samochód, ten lakier się mieni po prostu w oczach niesamowicie. Mam jakieś zdjęcie, to pewnie wrzucę zdjęcie tego lakieru, jak on w słońcu wygląda. No niestety tutaj spóźniłem się trochę z tym filmem. Co tu mamy tak bonusowo? Bonusowo na pewno mamy felgi 21 cali.
Są to opony Bridgestone. Gdzieś tutaj mam, ok. Rocznik 24. Opony są bardzo ładne, to są nowe opony. Tarcze hamulcowe, tutaj może widzicie jakieś zacieki korozji. Natomiast tu nie ma żadnego rantu. Tu nie ma żadnego rantu. To są nowe tarcze hamulcowe. Nowe tarcze hamulcowe mamy z przodu. Ale nie tylko, bo bardzo ładne tarcze hamulcowe są też z tyłu. Wiadomo, jakaś powierzchowna korozja. Natomiast to nie są jakieś głębokie wżery. Felgi są ładne. No tutaj tak, ubraliśmy te drzwi. Niestety nie udało się znaleźć klamki od drzwi tylnych prawych. Dlatego założyliśmy klamkę w innym kolorze, bo taką akurat mieliśmy na stanie. Co w aucie brakuje i co tak naprawdę będzie trzeba zrobić? Jeżeli chodzi o środek, poza detailingiem i czyszczeniem raczej nic. Jeżeli chodzi o nadwozie, no to mamy tak, zacznijmy od przodu. Zderzak. Zderzak ogólnie rzecz biorąc jest cały. On ma tutaj jakieś przetarcia, wiadomo, to będzie element do lakierowania. Jeżeli chodzi o ten reflektor, on tutaj ładnie wygląda. Nawet Wam pokażę, że te reflektory świecą. Te reflektory bardzo dobrze świecą. Gdzie ja nie mam kluczyka? O, samochodzik ładnie pali. Te reflektory bardzo ładnie świecą. Łączymy sobie awaryjne. Światła chyba są włączone, zobaczcie. Reflektory świecą. Lewy reflektor jest ok. Prawy reflektor działa. Wszystkie elementy, wszystkie punkty świetlne są sprawne, wszystkie moduły są na reflektorze i są działające. Natomiast reflektor niestety ma połamaną obudowę i połamany klosz. Co można z tym zrobić? Można wymienić na drugi reflektor, kupując goły reflektor bez modułów, więc to nie będą jakieś nie wiadomo jakie koszty. Tak to wygląda. Pourywane uchwyty. Tutaj nie będę pokazywał. Klosz ogólnie tutaj, gdzie jest część widoczna, on jest cały, natomiast tutaj poniżej linii zderzaka jest pęknięty. Można wymienić na nową, na drugą lampę. Można również dać do regeneracji, jeżeli chodzi o obudowę reflektora i o klosz. Te elementy są dostępne jako części zamienne.
Tutaj co nam brakuje? Brakuje nam tych plastikowych osłon tutaj pasa przedniego, brakuje części uszczelki maski. Co do grilla. Brakuje emblematu. Tutaj jest pęknięta ta listwa chromowana. Można z tym jeździć, ale jak ktoś jest estetą, to trzeba uwzględnić, że trzeba to wymienić. Kratki boczne są. Nie ma czujników parkowania. To też będzie trzeba dokupić. Będzie trzeba dokupić wiązkę zderzaka przedniego. Kratka środkowa przedniego zderzaka też tego elementu brakuje. Lecimy dalej. Błotnik przedni prawy, no nie wiem, jak ktoś ma jakiegoś blacharza magika i będzie chciał to klepać, to tutaj mamy uszkodzenie. No tutaj widać, że to jest wszystko pofalowane. To jakoś tam może pewnie na filmie nawet całkiem nieźle wygląda, ale uwierzcie mi, że no ja raczej bym tu optował za wymianą tego błotnika. Co do drzwi, na filmie pewnie też do końca tego nie będzie widać. Natomiast one mają tutaj górki, pagórki. Tutaj w ogóle to poszycie zewnętrzne, ono jest przyklejane do wzmocnienia. To się rozwarstwiło, odkleiło, więc te drzwi pracują. Pewnie da się to zrobić. Drzwi są stalowe, więc da się je pewnie jakoś tam naprawić, pocudować, tylko nie wiem, czy jest sens, bo to jest element, który można za rozsądne pieniądze kupić cały. Brakuje nadkoli lewego, również nadkola brakuje. Tutaj widać, że jest wiązka, która powinna iść tam dalej w zderzak, jest niepodpięta, bo jej po prostu nie ma. Co mamy dalej? Samochód pewnie też, jak sobie rozkodujecie VIN, zobaczycie, że on był na aukcji porozbierany. Ten boczek był zdjęty, jest założony, wszystko działa. Pamięć foteli, jak widać, wszystko chodzi, te przyciski są sprawne. Otwieramy, zamykamy szybę, wszystko śmiga. Tak wygląda z tej strony wnętrze, część tylna. Samochód, wiadomo, ma okno w dachu, dach panoramiczny. Tutaj w przednim zderzaku jeszcze, jakbyście rzucili okiem, pewnie było widać przez ułamek, jak przechodziłem koło zderzaka, brakowało jednego halogenu. Tu jest ten halogen, klosz jest ogólnie cały, ramka. No, ramka jest gdzieś tu wyłamana, tutaj jest mocowanie wyłamane. Da się uratować, można kupić drugie.
Prawego. Przemek, prawego brakuje czy lewego?
Lewego.
Lewego halogenu brakuje. To jest prawy halogen. Da się założyć, jak ktoś naprawdę usilnie będzie chciał.
O wiązce powiesz tylko, znaczy zderzaka mówiłeś, że brakuje wiązki zderzaka.
Kupi sobie nowy. Co mówisz? Tak, wiązki zderzaka brakuje i brakuje czujników parkowania.
Nowej klamki zderzaka.
Felgi, no jak na wiek samochodu, no to jest prawie 10-letni samochód. Felgi są moim zdaniem w super stanie. Tarcze hamulcowe, wszystkie tarcze hamulcowe są nowe, więc no już nie będę się zagłębiał w szczegóły, nie będę patrzył, jak wyglądają klocki hamulcowe, ale jeżeli ktoś założył nowe tarcze hamulcowe, to i klocki są nowe. Co my tutaj jeszcze mamy? Rzucę wam okiem na dach. Tak wygląda dach. Pewnie zadajecie sobie pytanie, co się dzieje pod tym zderzakiem, bo samochód miał zdjęty zderzak. My założyliśmy i co? I my coś tu maskujemy? My nic tutaj nie maskujemy, ale nie będę teraz ściągał zderzaka. Wrzucę zdjęcia, pokażę wam, jak wygląda samochód ze zdjętym błotnikiem i zdjętym zderzakiem. Jeżeli chodzi o elementy konstrukcyjne tutaj nadwozia, belka górna, belka dolna, wzmocnienie błotnika, tutaj nic, pas przedni, nic nie jest kompletnie, nic nie jest ruszone. Odkręcamy, przykręcamy nowe elementy, lakierujemy i możemy latać, cieszyć się z radości korzystania z tak fajnej fury. Jeżeli chodzi o pirotechnikę, no to jest wszystko lalka, tu żadne pasy, nic nie było wymieniane, kurtyny, poduszki, nic nie było kompletnie, nic nie było strzelone. Tutaj mamy, włączę awaryjne. Dobra, wyłączyłem. Patrzcie, na desce rozdzielczej. Na desce rozdzielczej mamy, co się świeci, że jest niski poziom paliwa. Dobra, żeby on nam nie zdechł. Innych komunikatów nie ma. Samochód nie ma żadnych błędów. Wcześniej były niepodpięte klamki, to rzeczywiście podpinaliśmy pod komputer i świeciły się dwa błędy. Chyba z BCM-u. Właśnie błędy klamek zewnętrznych drzwi prawych przód i prawy tył. Podpięliśmy i wszystko gra muzyka. Zaraz wam pokażę, że te klamki działają. Wyłączę samochód. Samochód ma keylessa. Zaraz zrobimy test keylessa. Kluczyk chyba mam gdzieś w kieszeni. Dobra. Tak. Dobra, ta klamka działa, ale czemu miałaby nie działać, jak to jest klamka, która była założona na aucie? Idziemy do tych klamek, które były zdjęte z auta, żeby wam pokazać, że te klamki nie są tu wrzucone na sztukę, tylko to są rzeczywiście w pełni funkcjonalne elementy, tak?
Wiadomo, ta klamka tylnych prawych drzwi jest założona jakaś tam grafitowa, srebrna, szara, nie wiem jak to nazwać. Drzwi otwiera, keylessem drzwi zamyka, tak więc tutaj nie mamy problemu. Lusterko ma oczywiście wkład, jest kompletne. Co do kosztów naprawy, wiadomo, teraz blacharze, lakiernicy sobie liczą, natomiast jak ktoś ma wprawę, potrafi odróżnić śrubokręt od młotka i jest majsterkowiczem, to tak naprawdę samochód poskłada sobie sam. No nie każdy sobie sam polakieruje, więc trzeba się liczyć z kosztami lakierowania. Na pewno przedni zderzak, drugi błotnik, ja bym tu wrzucał drugi błotnik, przednie prawe drzwi. Możliwe, że się uda kupić elementy w kolor, wtedy zaoszczędzimy na lakierowaniu i będziemy mieli możliwe, że nawet cały samochód w oryginalnym lakierze. Moim zdaniem bardzo ciekawa propozycja ze Stanów. Zapomniałem wam powiedzieć, jaki ma przebieg. Samochód nie ma jakiegoś super niskiego przebiegu, no bo jak szukamy samochodów z Ameryki z super niskim przebiegiem, to trzeba się liczyć z tym, że samochód będzie miał co innego na sumieniu. Patrzcie, tutaj sobie testuję wszystkie moduły, wszystko się elegancko świeci. Tutaj akurat w tej generacji wszystko sobie zmieniamy z poziomu użytkownika na wersję polską, europejską. Nawigacji mapy nie ma wgranej na obecną chwilę. Będziecie chcieli, to wgracie sobie mapę. Można też oczywiście zrobić pełną konwersję na Europę, tak żeby na przykład takie coś jak speed limit 35 km się nie pojawiało, tylko żeby się pojawiały polskie znaki i europejskie znaki ograniczenia prędkości. Samochód ma taki przebieg, to jest przebieg w kilometrach, 200 tysięcy kilometrów. Poczekajcie, mi się coś wydaje, że on miał 201 tysięcy, a jeszcze szafy nie kręciliśmy. Nie wiem, ale nie, to jest, nie, dobrze, możliwe, że coś źle z mil przeliczyłem. 200 tysięcy kilometrów i 112, 200 tysięcy 112 kilometrów. Tak wygląda przebieg tego auta. Szyba. Co do szyby czołowej, ja tu nie widzę, poza tym, że widzicie, no jakieś tam są zanieczyszczenia drobne. To ja tutaj nie widzę żadnych problemów z tą szybą, żeby były chociażby nawet jakieś odpryski. Pęknięć nie ma na pewno. Deska, tak jak pokazywałem wcześniej, jest w skórze. Pamięć fotela kierowcy, fotel widzicie, pyknąłem jedyneczkę, ustawia się pod jedyneczkę. Dwójeczka sobie tutaj coś tam reguluje, jakieś tam dziwne położenia fotela, fotel idzie w dół. Tak więc lewy, prawy fotel to są fotele z pamięcią.
Listwy Volvo podświetlane, oczywiście słońce świeci, to jeszcze coś tam nie za wiele widać tego podświetlenia, ale musicie mi wierzyć na słowo, że samochód ma podświetlane listwy progowe. Tak wygląda, jeżeli chodzi o ilość miejsc. Mamy wszystkich miejsc 7, 2 miejsca z przodu, 5 miejsc z tyłu w dwóch rzędach. No, jak dla mnie super bryka dla kogoś, kto oczekuje od auta z Ameryki czegoś więcej niż tylko ulepa ze szpachli z wstawioną ćwiarą. No, tutaj akurat ten samochód nie zalicza się do takich egzemplarzy. Zapraszam do kontaktu na żywo. Pokażemy. Może się nawet uda gdzieś tutaj. Pewnie się nie uda przejechać, bo <laughs> samochód jest niezarejestrowany. Ale gdzieś tu możemy pomanewrować trochę po placu. Możecie sobie podpiąć komputer, posprawdzać, co tam w trawie piszczy, co tam wyczytamy przez OBD. Moim zdaniem nic nie wyczytamy. Samochód jest naprawdę warty uwagi. Zapraszam.